Czy botoks uzależnia? Już minęło 6 miesięcy, jak ja zrobiłam ostatni zabieg botoksu. Wszystko mi rusza, na przykład lwia zmarszczka, poziomy, kurze łapki, nos mogę podnieść, brodę, szyję. Botoks odpuszcza stopniowo, delikatnie i wraca mięśnia do swojego normalnego działania. Sam preparat botoksu nie uzależnia, tylko bardziej to psychiczne takie, że już znowu marszczy się, już nie tak wyglądasz świetnie, liftingująco, naciągnięto jak wcześniej. Bardziej chcesz powrócić do tego odmłodzenia ponownie. Botoks odzwyczaja mięśnie ruszać się tak, jak oni ruszali się i efekt rozprostowania jest wiele dłuższy. Zobaczcie, moje czoło marszczy się, a zmarszczek nie ma. Jeszcze w takim stanie mogę parę miesięcy chodzić, ale dla uzyskania stałego efektu rozprostowania będę powtarzać.